Jeżeli ktoś chce oglądać jakieś shortsy i jakieś rzeczy z najciekawszych wyjazdów, to są krety. Polecam. Dobra, nowy szklana, a potem film o mentorze, idealnie.
Witamy w Twitchowych wiadomościach. Był jeden dzień przerwy i oj, nazbierało się. Mini dramka Suchara i Rybsona kąsają się. Xayoo zabiera głos w sprawie wyjazdu koreańskiego. Dramy i inne pierdoły, nie tracimy czasu i zaczynamy. Zacznijmy od mega ważnego info. Krzysztof Arkuel Sauć, który niedawno zamieszkał z blondyną, tęskni za czasami, gdy wyrywał Tinderówy. Wódz na samą myśl o starych czasach nie wytrzymał emocji.
Widziałem na Tinderze, to jak ja się umawiałem z kimś, to na spacer z pieskiem, a nie na jeb...
<laughs> Ale te słowa jeszcze.
Nie! Co ja zrobiłem? Chciałem wstrząsnąć
Jak twierdzi na koniec szota, za mocno wstrząsnął swój ukochany kefir, ale widzowie nie wierzą mitomanowi. Żółta karteczka. Michał Bagietson Gorzelańczyk zagra główną rolę w nowej filmowej adaptacji bajki o szybkim jeżu Soniku.
Nie, kurwa, ja chciałem grać film, ja opowiadałem wam.
Zawodnik
Jak to zrobił Bagieta?
Prime MMA przeszedł już stylizację do roli głównej. Gratulujemy Sonikowi tak prestiżowej roli, jednak niepocieszające jest to, iż sława uderzyła do głowy influencerowi i teraz rizuje laseczki.
Ale Sigma.
Nie ma problemu, możemy pokopać kiedyś razem.
A pokazałbyś mi swoją jaskinię?
Nie mogę cię do gildii przynieść. Ale
Nie no, tylko jaskinię.
zbuduję jutro własną jaskinię i cię wtedy doprowadzę do mojej prywatnej jaskini.
Kurwa, czasami wolałabym nie myć uszu.
Dobra, to jesteśmy w kontakcie.
Lecymy dalej, bo nieuczesana mocno skrytykowała Bartosza Szachistę Rudeckiego i powiedziała, iż ten się zmienił, bo pokarało go życie.
XN zaczął pokazywać używki, stał się bardziej chamski, wulgarny niż na początku. I ja osobiście się z tym no, troszkę zgadzam, że Bartosz z bardzo elokwentnego człowieka, takiego mam wrażenie, wiesz, że o, jasna dupa, <laughs> takie stare, dobre czasy, to stał się troszkę bardziej ponury, no ale też życie go potraktowało w konkretny sposób, więc zakładam,
Nie wiem. Ja pamiętam tą historię absolutnie inaczej. Kiedy pierwsza osoba, którą poznałem w internecie, była Karolina, to poszedłem z połówką cytrynówki, którą opierdoliłem z rajonem.
A teraz wreszcie mam poukładane w głowie. Z tym, że faktycznie w internecie jestem być może bardziej wulgarny, bo ten kanał nie jest w pełni family friendly, ale mam poukładane priorytety, znam wartość, czym jest znajomość wartościowa, czym jest znajomość biznesowa, kim jest przyjaciel, znam wartość pieniądza, schowałem ego do kieszeni, a zarazem fakt, że użyję sobie słowo cwel, o kurwa, że użyję jakichś takich słów po prostu na kiku, spell i inne, nie robi ze mnie patusa. Wiem, że to są słowa, które politycznie nie są przychylnie brane pod uwagę i rozumiem podejście Nieuczesanej, bo jej kanał jest regularnie family friendly określany, aczkolwiek zaskoczyło mnie to. Szczerze. Owszem, pokazuję używki na streamie w rozumieniu, że palę, bo całe życie ukrywałem palenie przed widzami, ale na tle tego, co się dzieje w internecie, myślę, że nie jest to największy problem. Zresztą inna kwestia jest taka, że wstydzę się faktu, że palę przede wszystkim przed samym sobą i myślę, że to powinien być wystarczający argument, żeby... Ale wkurzało, że połowa przekleństw na wyprawie górskiej było z moich ust, tak sztucznie to brzmi, jakbyś to na siłę robił. A nie macie wrażenia, że kiedy sięgacie pamięcią do wyprawy górskiej, to wszystko ja robię najbardziej? Najbardziej zamulam, najbardziej przeklinam, najbardziej się śmieję z Gerbera, najbardziej spałem, najmniej coś. Nie ma czegoś tak. Ja nie wiem dlaczego w jakimś stopniu byłem zawsze dla was czymś najbardziej w jedną albo w drugą stronę. Dziwne. Być może po prostu jestem polaryzujący, a nie jestem nijaki. Szczerze wolę być polaryzujący i mieć hejterów i zwolenników, niż być kurwa takim nikim, no. Inna kwestia, że zwracam uwagę na to, że mój język ostatnimi czasy bywa mocniej wulgarny i pracuję nad tym, bo nie jestem zwolennikiem, żeby w zdaniu występowały tylko wulgaryzmy, aczkolwiek jestem także zdania, że wulgaryzmy użyte w dobrym tonie potrafią po prostu, nie wiem, dodać tonu wypowiedzi. I na tle tego, co się dzieje w internecie, trzymam nerwy na wodzy, mam statyczny, stabilny związek, kochaną kobietę, kota, planuję założyć rodzinę i chcę być w przyszłym roku ojcem. Więc zaskoczyła mnie wypowiedź Nieuczesanej, szczególnie, że jeszcze pół roku temu powiedziała, że jestem dużo bardziej dojrzały niż wcześniej i to prawda. No, ale każdy ma swoje zdanie. Swoją drogą ja Karolinę dalej bardzo lubię. Nie wiem w ogóle, z czego wyniknął ten temat. Jakieś było pytanie czy coś? W ogóle muszę coś zrobić. Przypomniało mi się, jak zobaczyłem Karolinę.
Zakładam, że to mogła być taka przemiana wewnętrzna. Z takiego pociesznego, śmiesznego, trochę w nieporadnego właśnie w tą wulgarność poszedł. Tak, no.
Redakcji doniesione też zostały fakty, iż w najnowszej dramie Xena i Mentora, gdzie ci dwaj pokłócili się o rzekome oszukiwanie Srebrnego Księcia Szachów, paranoikiem okazał się Rudecki, który znowu chciał stlamsić biednego Mentora dla wzrostu liczb. W grze, w której mentor dojechał Xena za bycie inżynierem,
A Bloody był tam?
Tak, to Bloody jest ze mną teraz w laboratorium.
Pokazywałem sztuczkę? Randomowe dosyć.
Rudecki twierdził, że nie było podstaw, by zarzucać mu rolę inżyniera, gdy ten sam ją klejmował.
Klejmuje inżyniera, ale nie będzie tego udowadniał, bo on tylko umie wskoczyć do Wenta.
Strzelę w Bruce Engine? Nie.
Jest jesterem.
Szeryfem, on zawsze jest szeryfem, no.
Nie.
Ale tutaj Szklana wyciąga z kontekstu. To była wypowiedź na temat Bruce'a, że Bruce klejmuje inżyniera, żeby nie klejmować jestera. A żółta karteczka dla redakcji. Manipulacja redakcji. Nieuczesana miała rację.
Nie.
Redakcja i widzowie domagają się przeprosin i gierki koop z mentorem, jakiejś ucieczki z więzienia albo innej. Czerwona dla Rudeckiego. Ekipa koreańska
Nie, nie dam sobie wmówić, że zasłużyłem na czerwoną karteczkę. Na żółtą, okej. Bo mentor jest geniuszem i mógł się domyślić swoją nadprzyrodzoną mocą, że jestem inżynierem. Ale nie mógł tego wiedzieć bezapelacyjnie. Czerwona karteczka jest niezasłużona i dowody są na moim kanale YouTube, gdzie jest cała analiza na YouTubie. I wydaje mi się, że Szklana chce podsysać sezon 9 szachowego mentora, a jego nie będzie. Nie będzie więcej szachowego mentora na kanale. To jest oficjalny statement. I dlatego, że nie będzie więcej mentora na kanale, to dzisiaj za chwilę obejrzymy film dokumentalny o nim, godzinę zmontowany. W ramach, żeby wam udowodnić, że to nie jest gołosłowne.
po tym jak Cipson poprzepraszał na wersalce, udała się na miasto. Stream był w miarę zabawny. Typowe chlanie po barach, zagadywanie ludzi, najwięcej szotów było z zakładu z Koreańczykami na bokserze, gdzie założyli się o 10 tysięcy wonów, która drużyna wystrzela więcej.
1000 won? 10,000 won?
10,000, 10,000.
Who win, take all. Who win, take all. No, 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 no. No.
그러니까 10,000원 내기 하재.
아, 10,000원 내기. Casino. Casino, tournament.
Daj mu 10 tą skuma, 10 koła.
5? 5, 5, okej. Okej.
Koreańczycy zaskoczyli dziwną strategią walenia dwiema rękami i każdy z nich wykręcał porąbane liczby na maszynie.
Dobra, dobra, dobra.
To git.
Pokazuj wynik!
No wiem, spokojnie. Wali, on z podwójnej wali, patrz.
Okej.
Oszuści!
Ile było, ile? 9, 4?
Ale oni sztuczką walą, no! Oni oszukują, patrzcie! Tak biją!
Inteligencję i strategię Koreańczyków pokonała czysta słowiańska siła bicepsów nerdzioli.
A, dobrze, dobrze, dobrze!
Pizda, pizda! Ej, to ci zrobię bekę, ale...
Ale uderzył!
Dobra, to teraz ja?
Kurwa! Do Polaków! 10 sekund! Kurwa! Czas, czas! Dobrze! Dobrze!
Pokazuj! Dobrze!
Polska!
Makuk!
Makuk!
Makuk! Makuk!
Dawaj, kontra! Kurwa! Gruby!
Polacy pomimo grania ino w ligę poza Syzyfem wygrali.
Oni mieli 8 tysięcy kilka.
To wygra. Huon, Huon!
Wygraliśmy!
Pomimo ostatecznej wygranej nerdziki zbłaźnili się, gdy chcieli nauczyć się koreańskich sztuczek bokserowych.
A Makuk, ja ci podniosę?
Nie, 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 patrz to, patrz to.
Nie mówiąc już o Syzyfie, z którego lokalsi mieli gigabekę.
Show me this technique. You are hitting by hand. Patrz, what's the technique? Nie Gangnam Style, tylko shot.
Stream był do samego rana. Były jeszcze inne zabawne szoty.
No way, Xayoo,
I tekściki makukowe do kobiet z fioletowej platformy.
Śpiech do kobietą,
Ale, no.
Ale...
Ale...
Trzymaj się.
<laughs> Pokazać
Jeszcze raz pokażę te jędrne cycuszki. Rozjebie cię.
W GTA.
Ale pomimo tych śmiechów na czacie Rybsona i porannych przeprosin i tłumaczeń na kanapie, zaś narzekanie znowu u ludzi z innych community, że nie było legendy i Japonia lepsza. A następnego dnia Simpson popełnia fatalny błąd, bo gra se solo w Lola, gdy reszta osób śpi i ogłasza, że chce się przestawić i napierdalać w ligę 29 godzin bez przerwy. Wtedy zaczął się ponowny hejt wyjazdu, a głos zabrała legenda Marcin Xayoo Majkut, który prosto do kamery powiedział, że Rybson sfarmazonił, nadmuchał balon i żeby widzowie nie mieli nie wiadomo jakich oczekiwań.
Nie wiem, widzowie, wiecie co? Powiem wam, że Rybson też oszukał was, jak i mnie, bo...
Dziękuję Gypsy Gypsy za Prima.
Nie będziesz płakał?
Nie.
Dobra, okej. A na pewno?
Nie.
Mi powiedział tak. Ej, pojedziesz? W ogóle zero obowiązków, nawet ci...
A, no dobra, no to powiedz do końca, bo ja potem powiem.
No, że ten, ja pytam, ty, a czyli co, mogę sobie tak normalnie chodzić, jak będę miał ochotę, to najwyżej coś z wami porobię? No bo mówię tak, no nudzi mi się, w sensie nie nudzi mi się, ale chciałem się odgruzować, takie postanowienie noworoczne, pozwiedzać trochę świata. Mówię, Korea, ciekawe sobie pochodzę, ogarnięty, bilety, jeszcze w miarę co to będzie do kogo szczeknąć w tej Korei. No to mówię spoko, nie? No i potem słucham streama Rybsona i mówi tak.
No.
Ja pierdolę, widzowie, co jest tak napalony na content.
A, no i teraz ja też muszę wtrącić, bo mi tak Syzyf mówił.
Słaba ta Korea, w sensie wiecie, ja tu jechałem, leciałem ze względów absolutnie stuprocentowo prywatnych i prywatnie mi się tu podoba. Póki co było fajnie, a nawet i na tych vlogach
Kurde, rzadki footage, kiedy widzę, że Xayoo Majkut mówi szczerze, reasumując projekt i trochę tonując wypowiedź Rybsona, no bo każdy wcześniej prowadził spekulację, że Rybson po prostu przehajpował projekt i dlatego on jest negowany. To jakby, kurwa, jak ja to powiedziałem, to pisali mi, o cię kurwa boli wielka legenda, kurwa boli cię. Gdzie złego słowa nie mówiłem, tylko stwierdziłem fakt, nie chce mi się wierzyć, że Majkut znika z internetu, żeby pojechać z Makukiem i Rybsonem robić IRL-e. Ale jak powie to teraz idol, to git, kurwa. I o to chodzi. O to chodzi. I ostatecznie opinia, czy wyjazd do Korei jest przehajpowany, czy jest super, czy jest chujowy? Moim zdaniem jest normalny, tylko niestety został przehajpowany. Jest w porządku, jest dobrym kontentem. Tylko gdyby być może Rybson tego tak nie nadmuchał, to by go nikt w ogóle nie jebał i każdy byłby zadowolony. A tak to co niektórzy mają jakieś chore oczekiwania. I sam na siebie zrobił jakby tą otoczkę, która czasami panuje tam. Nie, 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 ja widziałem te streamy i były momenty, w których one były zdecydowanie dobre. Tylko po prostu niepotrzebnie Rybson opowiadał, że tam jest jakieś skakanie na chuju i nie wiadomo co jeszcze, bo tam nie ma rzeczy nadprzyrodzonych, to po prostu normalny, spoko IRL stream. I tyle. No bo Rybson zbyt optymistycznie przehajpował wydarzenie. Nie wiem, czy on kiedykolwiek robił tego kalibru duży event i być może miał w głowie ciekawy plan, ale sumarycznie nie widzimy, żeby to było jakieś bardzo zaplanowane. Porównujecie Japonię do Korei, a to dwa różne projekty. Japonia była realnie projektem nastawionym na IRL i dymy, a Korea zakładam, że nagranie, ale Rybson stwierdził, że to jest full pod content. Minęło się to z założeniem. Pójdziemy na film, jak dokończę szklane.
mi się coś podobało, no tylko wiecie, nie wiedziałem, że to będzie tak, że Tu trzeba będzie robić wszystko, tak? I z jednej ekipy nieudaczników trafiłem do drugiej, żeby wszystko kierować solo. Ech, nie no, żartuję. Makuk też coś robi.
Więc czy to na kamerze streama, czy off-stream, czy też na vlogu, chłopaki wyjazd poprowadzą po swojemu. Brzmi to logicznie i sensownie. W sumie przez ostatnie dwa odcinki jest to wałkowane, że nie jest i nie będzie to druga Japonia, ale nie trzeba być Einsteinem, żeby zgadnąć, jaka jebalnia nastała po przemowie legendy. W dodatku patrząc na nerdzika grającego solo w ligę. Szoty od razu zostały podesłane do Suchara i po prostu widzowie Suchara ciskali Cipsona, a widzowie Rybsona ciskali Suchara.
A ja nie widziałem tego.
Aha, i zgłaszajcie mokry suchar za restreamowanie całego IRL-a.
Dziękuję, Bruk Formonkę. Co jest, kurwa? Nie, no normalnie jest. Elegancko jest.
Ta ma kęć?
Co?
Bo to jest kurewskie zachowanie.
<laughs>
O, było info, że niby ja restreamowałem Japonię, co jest nieprawdą, kurwa, po minucie na Japonii przychodziły.
No nie, to no nie, nie było info. Dobrze, oficjalna odpowiedź do Rybson LOL.
Dziękuję, Nerdzik, za Prima.
Możecie usłyszeć klipa, bo ma teraz streama. Nie mówiłem. Ja też nie restreamowałem całego streama IRL. Na pierwszym streamie IRL, czyli słabszym, oglądałem co prawda chyba z półtorej godziny. Ale w kluczowym momencie, jak ty już ryba wszedłeś, to poszedłem sobie. Plus mówiłem, że często patrzyłeś na moje streamy, no i k***a, Xayoo tak samo restreamował regularnie różne rzeczy u różnych twórców. Jest to normalne w naszym community wręcz.
No i poza tą wymianą zdań to był jeszcze taki szocik o taki ich zgrzyt, że Suchar się zmienił, co było już poruszane dawno temu.
No ale to już regularnie mówię, bo całe życie był strasznie gnębiony i teraz tak jakby,
Rybson LOL jest jedyną osobą z mojego otoczenia, która mówi, że mi odjebało jak coś.
wiesz, ma duży poklas, tak jakby, a nie mówię, że tego odnośnie mnie, czy coś takiego, tylko ogólnie, ogólnikowo.
Ja się z tym nie zgadzam. Ja nie uważam, że Sucharowi odjebało. On zawsze był strasznym chujem i nic się nie zmieniło, co nie zmienia faktu, że robi po prostu ciekawe projekty i rzeczy. To, że ma widownię, jest wypadkową jego pracy włożonej w streaming i mało tego, otworzył się na nowe ekipy, bo Xayoo Industries zawsze było zamkniętą bańką, która nie dopuszczała nikogo poza otoczenia do siebie i realnie nie było, że tak powiem, przeróżnych charakterów. Ludzie, można by rzec, że byli swoją kopią w jakimś stopniu, a w zasadzie nie swoją, tylko kopią Marcina. Grupą, bańką, oni byli grupą, a trafiali do bańki. Kiedy się ta bańka troszeczkę, że tak powiem, powiększyła i Suchar robi projekty ze wszystkimi, ludzie definiują go jako człowieka, którego chcą oglądać, ponieważ robi rzeczy ciekawe i to jest naturalne wydarzenie.
Co nie zmienia faktu, że działanie w pojedynczych grupach ma swoje ogromne pozytywy i sposób, w jaki prowadzone było Xayoo Industries, było bardzo mądrym pomysłem. Zresztą nie wiem, kurwa, czemu to się rozpadło, czy w ogóle się rozpadło. My nie mamy jakiejś swojej bańki. Można by rzec, że są różne wyspy i przeróżne wydarzenia, ale to whatever. Dobra, idę se kawę wstawić, jak mamy mentora oglądać. Zły.
Redakcja już nie rozumie, o chuj w sumie chodzi, że te dwie widownie się ciskają.
W sumie mocny ten odcinek, bo myślałem, że to materiały skorumpowane i że Szklana wszystko przedstawi w inny sposób. Możliwe, że tak jest, ale jak na to patrzę, to jakieś mocne wymiany zdań tam jest, kurwa.
Więc rozkładamy ręce w tej sytuacji. Nie będziemy już wałkować tematu. Suchar twierdzi, że nie ma żadnej dramy między nimi i tłumaczy widzom, że wyjazd może oddać, a Rybson też mówi, że nie ma dramy z Sucharem. Wygląda to w sumie, jakby widzowie chcieli, żeby była drama. Czemu widzowie się ciskają? Bo nie było jeszcze legendy na Irelu? Dla zasady? Dawno nie było dramki Boxdela i Lud chce krwi? Ciul wie. Dlatego w sprawie wypowiedział się osobnik, który Cipsona zna jak własną kieszeń, Cyprian Mikrocypek Banino, i przekazał jasny komunikat.
Do końca to dwie dyszki jeszcze ci wyślę.
Widziałeś, Cyprian, jak pierdolą wszyscy Rybsona w internecie za oszustwa?
Ja ci powiem tak, chcesz dowody? Ostatnio był u mnie na TikToku i ten. No.
Co to za dowody?
To prawda?
Tak.
No i co tam mówił na tym TikToku?
No i stop, tylko mnie krzesnął, a nawet nie ja się pytałem, czemu nie robi live'u na Twitchu, to on powiedział, że nie będzie robił.
Ale dwie galaktyki do mikrocypka! Galaktykę dostałeś!
Dzięki. Dzięki.
No i szachmat Cypek pokazał prawdę o Rybsonie, a tak real talk. Żadnej dramy między Sucharem a Rybsonem nie ma, a Nerdzik siedział i użerał się z donatami, grając w Lola, jeden z najgorszych scenariuszy, bo Nerdziol miał grać w Lola jeszcze przez kilkanaście godzin, aż się nie przestawi. Na szczęście sytuację uratował Syzyf, który luźno spytał, czy chłopacy w środku nocy nie przejdą się na spacerek i wypiją bubble tea. Po 15 minutach spacerku zwabieni muzyką trafili do klubu dla gejów, gdzie po negocjacjach cenowych
Smoking, this choking, and drinking.
On mnie złapał za kolano.
No.
And kissing.
Kiss?
Kissing.
Okay. <laughs> Kissing, but we don't have to.
We don't have to kiss with him.
We can only talk.
You can.
We can only talk, no kiss. Kiss, okay. Kiss is additional, right?
Yes.
Okay.
More paid or no?
No.
Okay. But kissing like, you know, like mwah, or like, you know.
Both of them.
Both of them. Oh.
Makuk, krzyku, kurwa.
Nie.
Masz pomadkę, Makuk?
W końcu wybrali swojego chłopaka.
No tu wszystkich sprowadza.
1, 2, 3 is trouble. Can speak English.
Drink is in trouble, okej. Ej, dobra, ja nie mogę się przestać śmiać.
Nie śmiejcie się, nie śmiejcie się.
8, 9,
Czyli nawet roboty przyjść serio.
Do you speak English?
I can speak English and Chinese.
Co jest?
Okay.
Chinese.
Each of you can speak English?
6, 7, 8,
I can speak
You speak English?
Co jest?
Makuk nie wytrzymał presji łapania za kolanko i ulotnił się, a chłopaki wygenerowali ogrom szotów, między innymi śpiewanie.
Ale ma głosik jebany!
Strach o dosypanie czegoś do drinka i schizowanie się.
O co chodzi? A twój wypił?
Nie.
Też nie wypił?
Nie wypiła.
Jest tu coś do góry, żeby nas wyciągnął w razie co?
Jest to Maku chyba. Maku, chodź na dół, do nie.
A on się teraz nie śpiewał!
Ja
Sobie odszedł, kurwa, do śmierci.
Łapanie za kolanko i przysuwanie się hosta, ocenianie kutów i inne pikantne pytanka.
Dobra, to Patera. He told me in Poland, in Polish language, talk to me, that he want to see your chest.
Dzięki, Jackson,
Dzień dobry.
Ej, pyta się, jak ja mam kutasa, serio. Powiedz mu, no.
He has like...
I have curved one. Curved to the left.
Like...
No.
Curved And...
no. Not Not shape.
Not shape? Long.
Yeah.
Long.
Długość.
16.
16.
16? So...
Między pięknym koreańskim homoseksualistą a Syzyfem ewidentnie iskrzyło, a chłopaki zbliżali się coraz bardziej.
That's only these people on the world. Which one you pick to...
I choose
O kur... Good. Okay, that's nice.
That's good choice.
High five, high five.
Very good choice. Did he tell you already? He's gay.
No, I'm not. Kur... Not. I'm not. I'm not. Look. Look, I have screenshots of girls in my. Oh, Yeah, this is I like girls.
it's okay. He's big. He's Don't worry.
Więcej szotów pewnie będzie na YouTubie Chipsona, a chłopaki na odchodne zapowiedzieli, że wrócą do tego baru z ich właścicielem, potężnym Gajo.
Could you give me the information on the Instagram?
Yes.
Because we want the prettiest one.
Nie, ja bym tam się peszył, żeby iść. Ja pamiętam, jak zamówiliście nam kiedyś geja do domu na urodziny Bruce'a i nikt nie wiedział, że to jest gej. I ja miałem podobno ksywę coś tam Bartosz, a tamten był Adam 20 cm, czy tam Kutas 20 cm i nikt nie wiedział, od kogo jest ten Adam, bo każdy myślał, że to jest przyjaciel Bruce'a i kiedy wyszło, że on jest gejem i chce się ze mną bzykać, to było bardzo niezręczne, bo ja mu mówiłem, że kolego, posłuchaj, halo, halo, my tu mamy streama.
I fajnie jakbyś wyszedł. Jakoś tak starałem się, tam 2 godziny z nami siedział i nie było planu. Overpo aż wytrzeźwiał z tego wszystkiego, tak było dziwnie. Nomć.
One. The best guy in the Korea, you know? Top model, top one.
Like we are going to come with our like
Nie, seksu nie było.
We will come here tomorrow and spend more money.
we have friend,
More money here. But we need the most beautiful.
like
Mnie peszą takie miejsca. Ja bym nie chciał robić IRL-a z gejowego klubu. Raz w życiu poszedłem do gejowego klubu, bo myślałem, że to normalny klub. Wszedłem, kupiłem piwo, wypiłem bardzo szybko i wyszedłem. I seksu nie było.
we have like a really known, like really famous MMA fighter in Poland. He's super
Yeah.
O tak, i to też było głupie, bo na tamtym streamie było około 6-8 tysięcy ludzi. Nikt nie wiedział, że Adam to gej, tylko myśleliśmy, że przyjaciel Bruce'a, a Bruce myślał, że nasz przyjaciel, bo on wszedł do domu bez pukania. I najgorsze w tej historii jest to, że Adama rodzina nie wiedziała, że on jest gejem. I on się do tego przyznał przed kamerą, a tam było 8K widzów. I bardzo dziwne, wiesz, jak masz się zachować? Jest kamera, nie ty go zamawiałeś. Bez pukania <laughs> przyszedł. Chciał zapukać, dobra, koniec tematu. Ale na burlesce byłem, nie, burleska to spoko, no stripteasek taki, tak? Striptease, że tam laseczka się rozbiera, ma striny, ma tam na cycuchy napięte.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Z Olą poszedłem na burleskę.
No pamiętam tą sytuację ze streama. Przez was Adam 20 cm od sławy podniósł stawki i zniszczył życie seksualne wielu osób w Poznaniu.
Aha. O, dostałem minę random tego, ja dostałem minę Remigiusza, jak wtedy dowiedział się, że Adam 20 cm przyszedł na ruchadło. No było mega dziwnie. Było mega dziwnie tamtego dnia. No i to nie dało się tego zaplanować. Dobrze, spamujecie na czacie Cinkrof reluje Xena. Z przyjemnością odpalę tego streama. Zobaczę, co ciekawego powie idol.
Xena, no ja Xena jakoś nie oglądałem, ale wydaje mi się, że tak jak z tego, co widziałem, no to wydaje mi się, że xn też raczej kurwa chuja by tam zrobił w życiu, bo jest po prostu jakby leniwy, nie? Że jest taki słomiany zapał. I większość streamerów ma taki słomiany zapał, który po prostu.
No to jest prawda. To jest giga prawda. Nic bym nie osiągnął w życiu. Dobrze, że mam was i mogę claimić od was suby z Prime'em.
like he's
He's legend.
Dobra, idziemy na kolejny filmik.
they currently legend him and
Dobra, powiem tak, rozczarowałem się tym shotem, bo myślałem, że Cinkrof będzie mnie wyzywał i powie coś konkretnego. Bo po ostatniej naszej rozmowie, czyli o Demonzie, gdzie opowiadał o tym, gdzie widzieliśmy się na żywo, że ja się boję Majkuta, Nie pamiętam nawet już, co mówił, ale mówił strasznie głupoty w grudniu, w 2020 się widzieliśmy, mocno stracił w moich oczach i no, średnio mi się chce z nim kiedykolwiek rozmawiać. Natomiast faktem jest, że Cinkrof miał ogromne, dalej ma ogromne predyspozycje do bycia dobrym streamerem, ale za każdym razem, kiedy towarzyszy mu większa liczba widzów, to z jakimś niefortunnym biegiem wydarzeń zaczyna się to wszystko zawsze burzyć. I ostatecznie wydaje mi się, że powinien sprecyzować się, czy chce grać e-sportowo, czy to jakiś lec, czy po prostu prowadzić drużynę, nie mam pojęcia, czy streamingowo. Owszem, nie jest to człowiek, który powiedziałbym, że przykłada się do jakichkolwiek znajomości, wybiera znajomości, które w jego oczach są dochodowe i sumarycznie pozostaje sam na tej platformie. Oglądamy.
More important than...
And
Kurwa, wiecie, co jest najgorsze? Zaparzyłem sobie kawę na filmik dokumentalny i wypiłem całą. Wypiłem całą. I teraz powinienem herbatę zrobić, ale będę do kibla zbyt często chodził. No i
he's like super, no, super rich.
Oh,
He paid us for the trip.
Yeah.
okay.
We are.
And you know,
He's like sugar daddy.
Just
yeah.
a sugar daddy.
We have sugar daddy.
Yes, and he's
Okay.
I understand.
like, yeah, and he's kinda gay.
Okay.
So if you can get the best one.
You, if you come before.
Wiadomo, nie ma co już ufać Cipsonowi, że przyjdą tam z Gajo, ale na pewno zaskoczą nas jeszcze nie raz. Widzowie byli mega zadowoleni z tego randomowego spacerku. To jest właśnie to, o czym mówił Suchar. Korea może zaskoczyć w każdym momencie. Dzięki za dono i naraesa.